No, siemanko, siemanko, wiecie co, mam dylemat, w co pograć, nagrać wam. Chciałabym, żebyście w komentarzu napisali mi jakąś grę fajną do pobrania. Napiszę ją tutaj, wyszukam i pobiorę. E, proszę, żeby było tylko darmowa. Tak. I to będzie strasznie krótki filmik, ale trochę popracuję nad Camtasią. Będzie fajne zakończenie, będzie na początku intro, więc będzie dobrze. E, no i co? Czemu zrobiłem tak? Bo właśnie mam dylemat, co nagrać. K-Paka na razie nie zaczynam nagrywać. Później się tym zajmę. No więc na razie pa. Jakby, no pa.